Pani Anna uciekła z bombardowanego Charkowa, we Lwowie jest od kilku dni. Korzysta z pomocy ośrodka żydowskiego, w którym dostaje posiłki. Sama też pomaga tym, którzy zostali na wschodzie.
Харьков бомбят российские оккупанты.
W różnych częściach miasta są bombardowane domy mieszkalne, budynki administracyjne i kościoły. Giną prości ludzie, niestety kobiety i dzieci. Niektórym z moich bliskich udało się wyjechać, ale wielu nie może opuścić miasta. Na przykład matka mojej kuzynki jest sparaliżowana po udarze i rodzina nie może wyjechać, więc pomagamy im stąd.
Pani Nadzija nie chciała uciekać z miasta, w którym się urodziła i mieszkała, ale jej dom znajduje się w pobliżu fabryki samolotów i został zbombardowany już w pierwszych dniach wojny.
Проснулись мы, муж думал вообще, что фейерверк.
Obudziliśmy się. Mój mąż myślał, że to pokaz sztucznych ogni, a ja od razu zorientowałam się, że to wojna. Kiedy zabierano nas do Dniepru, to pociąg odjeżdżał z płaczącymi kobietami i dziećmi. Na peronie zostali tylko mężczyźni, którzy muszą bronić swojego miasta i Ukrainy.
Uchodźców we Lwowie wspierają członkowie nielicznej już judejskiej wspólnoty ortodoksyjnej. Codziennie wydają posiłki setkom osób. Jak mówią, los uciekinierów jest im szczególnie bliski.
Це є фактично спроба повернути.
Jest to w istocie próba powtórzenia historii, którą już chcieliśmy zamknąć na zawsze. To była straszna historia. Obserwujemy to cierpienie uchodźców, którzy byli zmuszeni opuścić swoje rodzinne strony, zostawić wszystko. To są ludzie wykształceni, inteligentni, mieli pracę, dobre życie. Dlatego staramy się im jakoś pomóc, podtrzymać na duchu, zapewniamy też jedzenie.
Modlitwą i czynami wspierają walczącą Ukrainę lwowscy Ormianie. Pomagają uchodźcom, ale też walczą na froncie.
Ми підтримуємо Україну.
Wszyscy wspieramy Ukrainę i będziemy walczyć z całych sił z agresorem, który na naszej ziemi brutalnie zabija ludzi. Do tej pory na froncie zginęło 16 Ormian. Jest wielu rannych. Każdy pomaga jak może. Wieczorem stoję na punkcie kontrolnym, a w ciągu dnia pracuję jako wolontariusz. W pracę zaangażowani są wszyscy Ormianie ze wszystkich miast Ukrainy.
Dziś na Ukrainie nie ma podziału na różne narodowości. Ukraińcy, Polacy, Ormianie, Żydzi są jednym narodem ukraińskim, który walczy o wolność i pokój.